Jarosław Gowin to prezes Porozumienia, partii tworzącej razem z Prawem i Sprawiedliwością oraz Solidarną Polską Zbigniewa Ziobry, rządzącą w Polsce koalicję znaną jako Zjednoczona Prawica. Polityk zapowiedział poważną rozmowę z marszałkiem Sejmu, Ryszardem Terleckim. Chodzi o syna polityka. Sytuacja jest gorąca. Jarosław Gowin w wyniku swoich niedawnych działań zablokował forsowane przez PiS Kaczyńskiego i S P Ziobry wybory korespondencyjne w maju. O byłym ministrze nauki było wtedy głośno w całym kraju, a jego nazwisko padało z ust wielu Polaków. Znów słyszymy o Gowinie, ale tym razem za sprawą jego syna. Ziemowit Gowin to syn byłego już polskiego wicepremiera i ministra nauki, Jarosława Gowina. O chłopaku zrobiło się głośno, gdy postanowił przyłączyć się do akcji hash hot szesnaście challenge dwa. Idea akcji polega na zarapowaniu szesnastu wersów celem popularyzacji zbiórki pieniędzy na rzecz personelu medycznego w dobie pandemii koronawirusa. Gowin zaprasza marszałka na rozmowę. Ziemowit Gowin w swoim rapowanym utworze nie przebierał w słowach. Syn wicepremiera był dosadny i podzielił się z odbiorcami swoimi przemyśleniami o polityce. Zdecydowanie nie podziela on sympatii ojca. W swoim wyzwaniu gorącej szesnastki Ziemowit Gowin opowiada o nierównym traktowaniu Polaków przez władzę, a także o tym, że rządy Zjednoczonej Prawicy są przyczyną szpetności Polski. Dalsza część artykułu pod galerią. Syn Jarosława Gowina zachęca w kolejnych zwrotkach do obalenia władzy skupionej wokół Prawa i Sprawiedliwości oraz Jarosława Kaczyńskiego. Ziemowit przyrównuje również telewizję publiczną, T V P, do północnokoreańskiej telewizji propagandowej. Gowin bez ogródek nazywa nadawcę mianem T V PiS. Utwór bardzo nie spodobał się politykom partii rządzącej. Głos zabrał Ryszard Terlecki, marszałek Sejmu.
Ocenił autora tekstu słowami to jakiś świr. Wiele wskazuje na to, że Terlecki nie był świadomy tego, że mówi o synu swojego kolegi z koalicji rządzącej. Jarosław Gowin odpowiedział już marszałkowi. Na antenie T V N dwadzieścia cztery Jarosław Gowin powiedział, moją ocenę słów pana marszałka wyrażę w rozmowie w cztery oczy. Zapowiada się zatem gorąca rozmowa między politykami. Eks-minister odpowiedział także na antenie o poglądach syna, bardzo często rozmawiam z synem, bo mamy wspólne zainteresowania, obaj interesujemy się filozofią polityki, dlatego doskonale znam poglądy mojego syna. Mogę się z nimi zgadzać lub nie, ale jeszcze raz podkreślam, że syn jest dorosłym człowiekiem i ma prawo do posiadania swoich poglądów. Co do warstwy estetycznej, to wyrażę ją przy rodzinnym stole. dwa. Podobno czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. W tym przypadku okazuje się jednak, że ojciec i syn mają zupełnie inne podejście do kwestii polityki, a różnica w ich sympatiach jest diametralna. Źródło: Super Express.